Cześć! Pewnie spora część osób doskonale wie, że stałem się posiadaczem Xperii Z jeden, którą pokochałem, mimo że nie był to smartfon idealny. Jednakże nasz związek nie przetrwał nawet tak krótkiej próby czasu. Ale czy można się temu dziwić, skoro na rynku pojawiła się następczyni? Tak! Xperia Z dwa to mój najnowszy nabytek, ale czy ta zmiana jest opłacalna? Czy rzeczywiście Japończykom w tak krótkim czasie udało się dokonać znaczącego postępu? Przekonajmy się, na ile lepsza jest dwójka od jedynki. Zapraszam do wideorecenzji Sony Xperia Z dwa. Kiedy tak patrzę na najnowszego flagowca Sony, to chyba już wiem, jaka byłaby moja wymarzona posada. Wszak taki designer japońskiego giganta to nie musi się za bardzo napracować. Tu coś nadciąć, tu coś dodać i w rezultacie otrzymujemy następcę, który wizualnie wygląda praktycznie tak samo. Dlatego na pierwszy rzut oka trudno odróżnić oba urządzenia, gdyż korzystają one ze znanej stylistyki OmniBalance, na którą ostatecznie składają się dwie szklane tafle spojone aluminiową ramką. Z drugiej strony nie można uznać to za wadę, bo z produktem Sony jest trochę jak z samochodami Porsche, gdzie od lat bazują na praktycznie niezmienionej stylistyce, a różnice zewnętrzne są bardzo subtelne i całość skupia się na ulepszaniu tego, co kryje się pod maską. Takie podejście znajduje jednak spore grono fanów, zarówno tych od czterech kółek, jak również miłośników elektronicznych gadżetów. I choć ostatecznie design oferowany przez Sony znajduje moje uznanie, to nie powiem, by taka konstrukcja należała do iście komfortowych rozwiązań. Trzeba to powiedzieć jasno i wyraźnie. Szkło, choć wygląda fenomenalnie, to jednak jest mało przyjemne w dotyku, szczególnie w zimne lub bardzo upalne dni. No i na dodatek powierzchnia ta jest całkiem niezłym podłożem dla tłustych odcisków palców. A czy nie tak znakomitym jak w Z jeden, gdyż tutaj producent zrezygnował z folii ochronnej i mamy gołe szkło mineralne, które niestety dość łatwo się rysuje i paradoksalnie teraz myślę sam o założeniu tego typu kondoma, no ale przynajmniej mam wybór. Jednakże nie to chyba jest najgorsze, bo powiem szczerze, że denerwujące dla wielu mogą okazać się stosunkowo ostre kanty, które nieco wpijają się w dłoń. Choć z drugiej strony ja po dwóch tygodniach przyzwyczaiłem się do tego i nie robi mi to żadnej różnicy. Podobnie zresztą jak z jego wielkością, która może nie rozrosła się znacząco w stosunku do poprzednika, a nawet jeśli popatrzymy na szerokość i grubość, czy wreszcie wagę, to można mówić o redukcji. Ale jednak trudno uznać go za kompaktowy smartfon i małe rączki słabo z nim współgrają. Dobrze chociaż, że Japończykom udało się zwęzić ramki boczne, które już tak nie straszą, bo zamiast sześciu mają nieco ponad cztery milimetry.
No i jeśli weźmiemy to wszystko do kupy i dorzucimy do tego ekran o przekątnej pięć i czternaście setnych cala, gdyż właśnie tyle ma w rzeczywistości, to można uznać, iż Sony zrobiło postęp. Ktoś może jednak powiedzieć, że większy ekran i ta sama rozdzielczość Full H D może skutkować niższym zagęszczeniem pikseli. Zgoda, ale szczerze mówiąc chyba żaden żyjący człowiek nie dostrzeże gołym okiem tych brakujących szesnastu pikseli. Także nie ma co narzekać na wyświetlanie bieli oraz czerni, ale już kolory, jak na mój gust, są zbyt mocno podkręcone. Co ważne jednak, Sony udało się wyeliminować chyba największą bolączkę, z jaką borykała się Z jeden, czyli beznadziejne kąty widzenia.
Okej, krótka zagadka. Który to Xperia Z jeden, a który to Xperia Z dwa? Krótka podpowiedź? Dokładnie. Ten telefon to Xperia Z dwa, to Z jeden. Jak widać, przy kątach odchylenia barwy mocno blakną. Tu pozostają nasycone.
Za sprawą zastosowania panelu I P S poprawa, widoczna gołym okiem, jest ogromna i właściwie teraz trudno mówić o zmianie nasycenia barw obrazu przy nawet większym niż minimalne odchylenie. A jeżeli dorzucimy do tego bardzo sprawne funkcje dotykowe, które cieszą wzorową precyzją oraz fakt, że tafla szkła choć ściąga odciski palców, to jednak te łatwo się usuwa, wówczas nie pozostaje nic innego jak stwierdzić, że w Z dwa znajduje się naprawdę znakomity wyświetlacz. Natomiast w pierwszej chwili możecie nie dostrzec zmian w frontowym panelu. Ale po pierwsze, szczelina między szkłem a aluminiową ramką jest tak mała, że nie gromadzi już tam zabrudzeń z kieszeni naszych spodni. Po drugie, producent postanowił zamieścić nie jeden, a dwa głośniki, które kryją się pod jakże fenomenalną maskownicą. Ta drobna, lecz podłużna szczelina jest tak subtelna, że ledwo ją widać, ale pasuje do całego designu jak ulał. No i jeszcze ta wkomponowana wielokolorowa dioda informacyjna. Coś wspaniałego! Sam dźwięk już z racji tego, że dostarczany jest w stereo, uległ także znaczącej poprawie, gdyż nie jest on tak mocno przytłumiony, a barwa zyskała nieco na odbiorze. Choć i tak Z dwa dzieli przepaść w stosunku do One M osiem, jeśli idzie o dźwięk. Nad wyświetlaczem nie zabrakło oczywiście sprawnie działających czujników pomiaru światła oraz zbliżeniowego, a także kamerki do wideorozmów, która posiada nieco więcej megapikseli, bo dwa i dwie dziesiąte. A obraz jest dużo lepszy, szczególnie przy gorszych warunkach oświetleniowych. Natomiast pod ekranem nieco wolnej przestrzeni, gdyż podstawowe przyciski funkcyjne występują tu w trybie wirtualnym, które w większości programów całkowicie ukrywają się.
Profil Z dwa nie różni się zbytnio od tego, jaki miał poprzedni model. No może poza tym, że zamieniono pozycjami fragment czystego aluminium z tym barwionym. I słusznie, gdyż daje to efekt lekkiego wizualnego odchudzenia. Drugą zmianą jest ucieczka otworu do mocowania smyczy z prawego na lewy narożnik. Ponadto dolny fragment nie posiada już maskownicy wykonanej z drobnej siatki, a jedynie trzy otwory, pod którymi kryje się mikrofon, ale powiem wam szczerze, że trzeba głośno i wyraźnie mówić, aby druga strona nas zrozumiała. Na górze zaś oprócz gniazda słuchawkowego pojawia się jeszcze mikrofon do nagrań wideo i redukcji szumów. Sporo, jak i w Z jeden znalazło się na prawym boku, bo zaczynamy od delikatnego dwustopniowego spustu aparatu, który jednocześnie jest jego aktywatorem. Dalej znajdziemy przycisk regulacji głośności, mogący także posłużyć nam jako funkcja zoomu i oczywiście charakterystyczny i znakomicie działający przycisk zasilania. A kończymy na gustownej zaślepce wyposażonej w specjalną uszczelkę, która ma chronić przed zalaniem slot na kartę rozszerzenia pamięci microSD do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. A ta może okazać się szybko potrzebna, jeśli lubimy robić dużo zdjęć i nagrań, gdyż te szybko zapełniają dostępne nieco ponad jedenaście gigabajtów przestrzeni na dane użytkownika. Aha, oprócz tego znajdziecie jeszcze w tym miejscu tabliczkę znamionową. Na lewym boku zaś drobna zmiana, bo zamiast dwóch zaślepek mamy jedną dużą, co jest sporym ułatwieniem w korzystaniu, jeśli musimy często dostawać się do tacki na kartę micro SIM lub portu micro U S B w wersji dwa zero. Choć z tego ostatniego praktycznie nie trzeba korzystać, gdyż na boku w centralnym punkcie znajduje się złącze do stacji dokującej i tu dobra wiadomość, bo jest on zgodny z poprzednimi wersjami, a osobiście uważam, że warto ładować telefon w taki sposób, bo zminimalizujemy nadwyrężanie uszczelek. Niemniej jednak zaznaczam, że tym złączem nie zgracie danych, ale zawsze można skorzystać z połączenia bezprzewodowego. Najmniej innowacji znajdziemy z tyłu urządzenia, bo praktycznie jedyną różnicą w stosunku do poprzedniej Zetki jest brak folii ochronnej, czyli mamy czystą, gładką taflę szkła, która charakteryzuje się dużą wytrzymałością na stłuczenia, ale z zarysowaniami jest dość przeciętnie. To też może dlatego Sony nie chwali się, kto wykonał dla nich ten element. Nie mam zastrzeżeń co do tego, że Z dwa wykorzystuje dokładnie taką samą szerokokątną dwudziestosiedmiomilimetrową optykę G-Lens z matrycą o rozdzielczości dwadzieścia i siedem dziesiątych megapiksela, gdyż to spory atut tego smartfona, ale ubolewam nad faktem, że nic nie zrobiono z pojedynczą lampą ledową, która jest stanowczo zbyt słaba, aby mówić o dobrych efektach zdjęć przy słabszym oświetleniu. Oczywiście w pozostałych kwestiach moja ocena co do fotek jest praktycznie taka sama jak w przypadku Z jeden, bo doceniam, że charakteryzują się one bardzo dobrą szczegółowością.
No, z kolorami nie jest może perfekcyjnie, ale to nie powód do narzekania. Co ważne, doszły nowe funkcje, jak przykładowo wykonanie zdjęcia z nieostrym tłem, ale dopiero po przejściu w tryb wykonywania nagrań możemy poczuć powiew świeżości. Ale o tym za chwilę, bo czas poruszyć temat wodoodporności. Przykład z życia. Wybierając się często na basen, nasze telefony zostawiamy wraz z całą naszą garderobą w szafce, ponieważ elektroniczny sprzęt nie bardzo lubi się z wodą. Inaczej jest w przypadku Xperia Z dwa, która podobnie jak jedynka może przebywać, jak zaleca producent, do trzydziestu minut pod wodą na głębokości do półtora metra, aczkolwiek wiem, iż można nieco nagiąć te granice. A to w połączeniu z fizycznym spustem sprawia, że możemy robić podwodne fotki i nagrania, choć nadal przy wynurzaniu funkcje dotykowe nieco wariują, co bywa czasami uciążliwe. Fotografować możemy pod wodą w dowolnym trybie, a rezultaty są tak samo dobre jak w przypadku Z jeden. Natomiast za sprawą możliwości nagrywania w cztery K obraz jest znacznie lepszy, nawet jeżeli obniżymy jego rozdzielczość do tysiąc osiemdziesiąt p. Ale i tak fenomenalna jest opcja rejestrowania w stu dwudziestu klatkach na sekundę, która może sprawić, że nasze nagrania będą spektakularne, niezależnie czy wykonamy je nad czy pod powierzchnią wody lub na lądzie. Co ważne, po nagraniu takiego materiału system pozwala nam określić, które fragmenty mają być spowolnione wraz z dźwiękiem, a efekt jest zabójczy. Niestety w trakcie takiej zabawy mikrofon może źle nagrać dźwięk, a przez kolejne nawet trzydzieści minut rozmowy telefoniczne bywają utrudnione. Oczywiście wodoodporność może przydać się także w codziennym użytkowaniu, no bo ile razy zdarzyło wam się na telefon wylać szklankę wody albo wpadł wam do sedesu. Te przypadki przeważnie oznaczają śmierć prawie każdego smartfona, ale nie Z dwa, pod jednym warunkiem, że szczelnie zamkniemy zaślepki. Należy jednak pamiętać, że wspomniane nowe funkcje aparatu wynikają głównie z nowszego procesora Snapdragon osiemset jeden, posiadający cztery rdzenie Kryo czterysta o taktowaniu dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć megaherców, czyli dokładnie taki sam układ jak w recenzowanym H T C One M osiem, z tym, że dwójka ma nieco więcej pamięci RAM. Dlatego teoretycznie smartfon Japończyków powinien być wydajniejszy, ale benchmarki mówią coś zupełnie innego. Aczkolwiek nie przejmowałbym się tym nadto, ponieważ oba urządzenia charakteryzują się wystarczającą mocą dla zachowania płynnego działania całego systemu. W tym przypadku mowa o Androidzie wersji KitKat wraz ze znaną już nakładką od Sony, która moim zdaniem nieco się zestarzała i oferuje chyba najmniej ciekawych rozwiązań software'owych spośród swoich głównych konkurentów. Bo przykładowo zestaw aplikacji stroni od choćby zwyczajnie notatnika, listy zadań do zrobienia czy dyktafonu.
Nie wspominając już o aplikacjach do mierzenia kroków i tak dalej. Zdaję sobie sprawę, że w takie rzeczy można doposażyć każdy smartfon, ale chciałbym posiadać coś unikatowego, wyjmując sprzęt prosto z pudełka. Oczywiście nie zapominam o takich ważnych rozwiązaniach jak całkiem przyjemna w obsłudze aplikacja do przeglądania filmów i to w dowolnym formacie oraz oczywiście jakości nawet cztery K, choć przy ekranie Full H D to trochę sztuka dla sztuki. Ale nieważne, bo Z dwa to naprawdę znakomite przenośne kino kieszonkowe, czy też odtwarzacz muzyczny, bo aplikację Walkman uznaję przyjazną w użytkowaniu, a trzeba jeszcze pamiętać, że w zestawie odnajdziemy specjalne słuchawki z systemem wygłuszenia dźwięków zewnętrznych, które są nieco duże i mało komfortowe w użyciu. Jednakże rekompensują nam to jednym z najlepszych dźwięków, jakie mogą zaoferować zestawowe słuchawki, a cała redukcja szumów wyraźnie poprawia odsłuch. Smartfon Sony może jednak więcej, przykładowo może być mobilną przeglądarką internetową, która nie będzie ślamazarnie generowała witryn oraz utrudniała płynnego poruszania się po jej zawartościach. Także zachwyceni będą miłośnicy giercowania, bo Z dwa to rasowa konsola do gier. Bo nie dość, że sprzęt radzi sobie z dowolnie wybranym tytułem znajdującym się obecnie w ofercie, to jeszcze możemy bez problemu podłączyć do niego pada od PlayStation. Brzmi to wszystko rewelacyjnie, ale jest jeden problem. Z dwa się grzeje. I to mocno. Oczywiście w wymienionych zastosowaniach może powodować to jedynie dyskomfort, ale znacznie gorzej jest w trakcie robienia zdjęć lub nagrań w upalne dni, gdyż wystarczy chwila i smartfon poinformuje nas, że już mu za ciepło i nie chce więcej pstrykać fotek. Ale kanał. Jednakże mam coś na załagodzenie tej wady, a mianowicie wytrzymałość akumulatorka, który dostając zaledwie dwieście miliamperogodzin więcej pojemności niż w modelu Z jeden, potrafi znacząco wydłużyć czas działania recenzowanej Xperii, która praktycznie w wszystkich testach piastuje czołowe pozycje. Natomiast w codziennym, umiarkowanym użytkowaniu można pokusić się o stwierdzenie, że smartfon jest w stanie wytrzymać dwa dni bez ładowania, co przy takim wyposażeniu jest dobrym rezultatem. Kończąc już, chciałbym jeszcze poruszyć kwestię funkcji telefonicznych, co do których mam lekko mieszane uczucia, gdyż sam interfejs jest bardzo przyjemny w obsłudze ze względu na prostotę i czytelność, co odnosi się zarówno do dużej klawiatury numerycznej, jak również książki adresowej oraz centrum wiadomości tekstowych. Niemniej jednak nie odnajdziemy tu rozwiązań, jakie podsuwa konkurencja, gdzie przykładem może być choćby blokowanie wiadomości czy odrębnych zakładek w kontaktach ukazujących listę połączeń lub es em esów. Wirtualna klawiatura też wydaje się być nieco zacofana, bo przykładowo brakuje w niej wiersza numerycznego, ale z drugiej strony nie mogę narzekać na korzystanie z niej, bo teksty pisze się naprawdę sprawnie.
Choć funkcja swipe nie zrobiła na mnie dobrego wrażenia. Dużo większym jednak problemem są same połączenia, gdyż aluminiowa ramka oraz szklane wykończenie wpływają nieco niekorzystnie na wyłapywanie zasięgu G S M, jak również sieci bezprzewodowej. Nie zrozumcie mnie jednak źle, bo nie mam tu na myśli załamywania rąk i wielkiej rozpaczy. Ot jest nieco gorzej niż w wielu konkurencyjnych smartfonach. Podobnie jak z dźwiękiem, który choć jest dużo lepszy niż w Z jeden, to jednak wciąż charakteryzuje się lekkim przytłumieniem.
Już Z jeden wywarła na mnie bardzo dobre wrażenie mimo kilku wad, a w Z dwa zostały one praktycznie wyeliminowane. Trudno jednak mówić, aby producent dokonał jakiegoś wielkiego skoku. Zwyczajnie go ulepszył poprzez między innymi wkładając do niego sprawny wyświetlacz, który nie traci barw przy drobnych odchyleniach. Po drugie, nie nakleił na niego lipnej folii ochronnej i pozostawił czyste szkło, które nie brudzi się jak oszalałe. Dużo zmieniło się także z dźwiękiem, bo oprócz tego, że jest on znacznie bardziej wyraźny, to dodatkowo serwowany jest w trybie stereo. Producentowi udało się także zwiększyć żywotność akumulatorka. Nie żeby w Z jeden było źle, ale biorąc pod uwagę wydajniejszy procesor, można uznać to za sukces. Niestety większa moc ma także ciemną stronę, ponieważ flagowiec Sony potrafi się przegrzać, szczególnie jeżeli robimy zdjęcia podczas upalnego dnia. A szkoda, bo za sprawą kilku opcji funkcje aparatu mogą być niezastąpione. Niemniej jednak za sprawą wodoodporności możemy Z dwa na chwilę zafundować wodne chłodzenie, wykonując przy tym kilka podwodnych fotek. Szkoda tylko, że nie zmieniła się sprawa komfortu, który, co tu dużo mówić, jest kiepski. Ponadto Sony obecnie posiada chyba najbardziej skromny interfejs spośród topowych słuchawek i jak na mój gust brakuje kilku podstawowych aplikacji. Niemniej jednak, jeśli mamy wielką grabę, a braki w aplikacjach potrafimy uzupełnić samodzielnie, to chyba nie ma lepszej obecnie opcji na rynku niż właśnie Sony Xperia Z dwa.
Więcej informacji znajdziecie na w w w kropka fraz P C kropka p l.
Ta? A co Samsung Galaxy S pięć, którego miałem okazję już przetestować, więc niebawem opinią na jego temat podzielę się także z wami. To do usłyszenia!